Najpopularniejszy talerzyk nieprzewracajkę. A wyjątkowość tego talerzyka polega na tym, że podobno dziecko nie będzie mogło wywrócić zawartości, która jest w środku. Testowaliśmy dany talerzyk kilka razy z kaszką, ponieważ jest to najczęstsze śniadanie mojej córki. Raz kaszka była bardziej gęsta, raz bardziej płynna i mimo że talerzyk powtarza ruchy naszych rąk, Adelina po prostu wyrzucała całość na podłogę tak, że ten talerz się rozlatywał na trzy osobne części. Ale znalazłam jeden najważniejszy plus tego talerzyka, a polega on na tym, że może służyć jako świetna zabawka, a córka z chęcią obserwowała, co ja robię i próbowała bawić się sama. Oczywiście finałem było zawsze lądowanie talerzyka na podłodze. Zamawiałam go w aplikacji Temu.